Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witajcie w najnowszym odcinku na kanale Drapiemy Pierwszy Milion. <laughs> Na dzisiaj mamy odcinek za 50 zł i jest to 50 zł przeznaczone od Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Alicja swoją wygraną przeznaczyła na wsparcie kanału, a ja zakupiłem oto takie zdrapki. Serduszka dla Ciebie, Alicja, dziękuję Ci ślicznie. No i jak tu już jesteśmy, to serdecznie Was zapraszam na nowy kanał Magdy, czyli Szczęśliwy Los. Link do kanału Magdy macie pod tym filmem. Wbijamy i zostawiamy szybko 1000 subskrypcji, żeby no, ten kanał się rozwinął, no bo tam nie oszukujmy się, kanał Magdy, no to ten wcześniejszy kanał, no coś tam się z nim zadziało, no nie jest kolorowo. Dlatego jak najprędzej wbijamy 1000 subskrypcji na Szczęśliwy Los. Link do tego kanału macie poniżej pod tym filmem. I co, bez zbędnego gadania bierzemy się za drapanie zdrapek. Magda, serdecznie dziękuję Ci za te wsparcie kanału. No i co, zaczniemy o dziwo od tej droższej zdrapki, bo zawsze zaczynamy od tych tańszych, a to dzisiaj zrobimy tak od tej najdroższej. No i szukamy tutaj napisu cash, worka pieniędzy, wtedy on daje nam dwukrotność wygranej, a jak znajdziemy safe, to mamy razy 5. No i co? I drapiemy nasze wygrywające liczby, czyli 18, 41, 36, 38, 39 i 32, no same 30. I szukamy, a mamy 47, 28, 33, 19, 57, 31, 54, 25, 43, 29, 37, 15, 55, 13, 35, no jakaś jest szansa, 58, 27, 22, 17, 44 i ostatnia linia 11, 49, 45, 34 i ostatnia 46. No tutaj zdrapka okazała się pusta. Dla zasady zdrapię kontrolę, bo wiecie, jak to jest ze mną. <laughs> Dobrze, kolejna zdrapka to de luxe 7 i szukamy oczywiście siódemki czarnej bądź takiej fioletowej. No i fajnie było, ale no niestety nie będzie. Czekam na taką zdrapkę, jak wiecie, z góry do dołu, same siódemki, fajnie by było. A mamy 6, 1, 1, 9, 3, 4, 4, 3, 3. I do końca lecimy 5, 8, 8, 5, 5 i 4. No nie ma niestety siódemki. Super bonus, super bonus, super zdrapka. I lecimy i szukamy oczywiście dolara. I jest dolar. Czyżbym znalazł taką zdrapkę, jakbym chciał? Z góry do dołu same dolary i sztabki złota? Zaraz się okaże. No nie, bank. I mamy księżyc. Jest dolar, kolejny dolar. No super, ta zdrapka jest sztos, słuchajcie. I mamy koronę, mamy arbuza. Kolejny dolar, ja cię nie mogę. Banany, monety, zegarek, czy może jeszcze taka sztabka by się przydała. Kilka sztabek, <laughs> plik pieniędzy, dzwonek, worek, klucz, safe. Mamy pierścionek, korale i na końcu koniczyna na szczęście. No dobrze, no to co tutaj będzie? No, trzy dyszki pewnie będą super. Mamy 10 zł, 10 zł i 10 zł. 30 zł w super bonusie. No to jestem w szoku, słuchajcie. WWW chyba kontrolę. Nigdy nie miałem takiego 30 zł chyba w bonusie. <laughs> No dobra, będzie WWW? No chyba ta, no nie będę szukał, bo tutaj cały dzień to zajmie. Mamy tutaj 30 zł, no bo sztabki złota chyba nie pominąłem, nie? Nie, nie, <laughs> jest 30 zł. Można chyba tyle wygrać? Tak, można wygrać 30 zł. Dobrze. Kolejna zdrapka. Zielona pensja i szukamy oczywiście pliku pieniędzy bądź jednej z wygrywających liczb. A nasze wygrywające liczby to 1, 11, 2, 12 i 32. I takich liczb szukamy. A mamy 24, 34, 26, 6, 4, 3, 7, 19, 14, 33 i ostatnia linia 13, 17, 27, 30 i ostatnia szansa 16. Niestety pustak. Tak, to jest pustak. Dobrze. I ostatnia zdrapka na dziś to Lucky Day. Lucky Day, super piękna zdrapka. Zobaczcie, jak ona jest po prostu, no jest cudna, tak ładnie dobrane kolory. Normalnie sztos, jak dla mnie to sztos. Szukamy koniczyny bądź jednej z wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to 34, 27, 48 i 21. A mamy 41, no. 35, 12, 59, 24, 23, 26, 36, 37 i 38. Niestety zdrapka jest pusta. Tak, tak. L, tak, mamy L i G. Dobrze. Podsumowanie odcinka jest takie, że udało nam się wygrać, słuchajcie, w super bonusie, jak z udawanej paczki. Jak mówiłem, jest to super zdrapka. No i co? Dziękuję ślicznie jeszcze raz, Magda. 30 zł odzyskałem z tego wkładu i tej całej przeznaczenia tego na wsparcie kanału. Ślicznie, ślicznie Ci dziękuję. I wszystkich Was zapraszam do kanału Magdy Szczęśliwy Los. Link macie na dole pod tym filmem. A ja się już z Wami żegnam i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!